Siemano wam wszystkim, tutaj Popław w kolejnym materiale. W tym materiale chciałem wam tylko powiedzieć, że dzisiaj jest Światowy Dzień Osób e, Niepełnosprawnych e, z porażeniem mózgowym, więc ja się do nich zaliczam. E, nie wiem, czy jestem dumny z tego powodu, bo jakby dumny mógłbym być z zawodu, który wybrałem i byłoby to e, e, święto, które wybrałem. E, znaczy, obchodziłbym święto z ludźmi, którzy są w tym samym zawodzie co ja. A tutaj w tym przypadku mm, zostałem wybrany przez kogoś u góry. E, ale w sumie powinienem być zadowolony, bo takich dni jest bardzo mało. I takie dni powinny pokazywać ludziom na świecie, nie tylko w Polsce, ale na świecie, że tacy jak my istniejemy, funkcjonujemy, przebywamy między wami pełnosprawnymi, chodzimy do restauracji, pijemy wino, pijemy wódkę, rozbijamy się samochodami, nie wiem, uprawiamy seks, skaczemy z bungee, czy cokolwiek, cokolwiek innego, bo robimy, większość z nas robi wszystko to, co inni niesprawni, tylko trochę inaczej. A ci, którzy często, gęsto wchodzą w nasz świat z jakiegoś powodu, albo w nim zostają, albo nie. Jeśli zostają, to są to naprawdę fantastyczni ludzie, ponieważ nie boją się wielu wyzwań, nie boją się powiedzieć, że do kogoś: słuchaj stary, ale ten gość na wózku to jest mój przyjaciel. I to jest e, fantastyczne, fenomenalne i piękne, że ja jako osoba niepełnosprawna e, mogę z dumą powiedzieć, że mam kilku e, dobrych e, przyjaciół. Mówię tu ogólnie o przyjaciołach, nie rozgraniczam to na formę żeńską czy męską, ale mam kilku dobrych przyjaciół, na których wiem, że mogę polegać praktycznie w każdej sytuacji, że żadny z nich do tej pory, znając mnie nie wiem, piętnaście lat, dwadzieścia parę, czy nawet w kilku przypadkach, znając mnie trzy lata, pięć lat, podaję losowe liczby, nie powiedziało, jeśli mogło mi pomóc, nie powiedziało: słuchaj stary, ja ci nie pomogę, bo nie jestem w stanie. Zawsze starali się mi pomóc i ja to doceniam, bo naprawdę wiem, ile, ile to wysiłku kosztuje was jako moich przyjaciół i mnie jako osoby niepełnosprawnej, żeby cokolwiek ze mną móc zrobić. Są rzeczy, które są łatwiejsze, są rzeczy, które są prostsze. To jest jasne. E, tak samo my niepełnosprawni powinniśmy być wdzięczni naszym bliskim, e, ponieważ no to oni z nami są na co dzień i to nie jest tak, że oni e, mogą nam pomóc. Oni w większości przypadków muszą nam pomagać i my powinniśmy być im za każdym razem wdzięczni. Za każdym razem powinniśmy podkreślać to, że te osoby są dla nas ważne. I nawet jeżeli z kimś nam jest nie po drodze w rodzinie czy w przyjaźni, to starać się pokazywać to, że ten, ta osoba jest dla nas cenna, ważna i powinniśmy pokazywać światu, my, niepełnosprawni, że my wiele rzeczy możemy. Ostatnio oglądałem drugi sezon programu To tylko kilka dni i tam w, już wielu aktorów, którzy byli w dwóch sezonach, zmierzyło się z niepełnosprawnością osób niepełnosprawnych w różnym stopniu. Ja byłem pod wrażeniem tego, że ktoś ze świata telewizji podjął się tego, ponieważ mm, no to nie jest łatwe, jeżeli ktoś wchodzi na miejsce mamy, dziadków, mm, dziewczyny, żony, przyjaciela, przyjaciółki, yy, czy chłopaka, czy dziewczyny. Na miejsce tych osób wchodzi na kilka dni i musi się z tym wszystkim zmierzyć.
Wręcz przeciwnie, ja jestem pod wrażeniem tych ludzi, którzy stwierdzają, dobra, wchodzę w to w te kilka dni, spróbuję, zobaczę, jak to wygląda i w wielu przypadkach potem się nawiązują szerokiego, e, szeroko pojęte relacje między takim gwiazdorem w cudzysłowie, bo dla mnie to są normalni ludzie, dlatego mówię w cudzysłowie, bo to są tak normalni ludzie jak my. E, w sensie, czy to byłaby osoba znana, niepełnosprawna, czy pełnosprawna, to jest osoba taka sama jak my, bo je, pije, e, śpi e, i odpoczywa, więc mm, nie, może, moim zdaniem my powinniśmy dać e, tym osobom wejść do tego świata, nawet w takiej sytuacji na kilka dni, żeby zobaczyła, jak to w ogóle wygląda. E, jeśli też jesteście team porażenie mózgowe, to pozdrawiam serdecznie. E, no i cóż, do zobaczenia w kolejnych materiałach, być może do zobaczenia na ulicy zbijemy. Jeśli ktoś mnie zna, to śmiało możecie podejść, zbić piątkę, pogadać. Ja jestem otwarty. No i cóż, e, trzymajcie się, see ya!